Jakieś małe braki w trakcie em, codziennej pracy y, sprawiły, że poczułam, że muszę mieć coś jeszcze bardziej kompleksowego i zdecydowanie ten kurs spełnił moje oczekiwania. Dużo tematów podjętych w trakcie trzech dni sprawiło, że teraz czuję się takim kompletnym y, dentystą w zakresie y, odbudów w odcinku bocznym.
Forma prowadzenia kursu dla mnie była e, bardzo fajna, ponieważ część praktyczna nie była rozwlekana, tylko doktor jakby e, symulował e, to, co jest w gabinecie u pacjenta, więc to było bardzo szybko, sprawnie, wszystkie procedury były przeprowadzane tak, jak on to robi u siebie w gabinecie, żebyśmy mogli też to przełożyć na naszą pracę w gabinecie.
Myślę, że tak. Było dużo merytoryki, było wszystko prosto, jasno wytłumaczone, super atmosfera.
Poziom merytoryczny kursu był e, bardzo wysoki. E, prowadzący e, jest bardzo kompetentną osobą i zarówno część teoretyczna, jak i praktyczna jest na bardzo wysokim poziomie.
Poziom zaangażowania no, maksymalny.
Dokładnie. Kar- doktor Karol Babiński jest pasjonatem w tym, co robi.
Także zdecydowanie polecam i, i będę polecał.